To sortowanie się nigdy nie skończy. A to co tu jeszcze robi? Cześć, witaj na kanale Klocki Barana. Czas najwyższy wreszcie postawić nowy modular w mieście. Jest tylko jeden mały kłopot, o którym zaraz Wam opowiem, jak tylko przejdziemy sobie właśnie do miasta z Lego. Kłopot jest dosyć prozaiczny. Pociągi lubią przestrzeń. Modulary też nie mają nic przeciwko przestrzeni. No a z przestrzenią, jeżeli kolekcjonujemy klocki Lego, jest zawsze ciężko. I tak próbując ułożyć i zamknąć pętlę wokół miasta Lego, doszedłem w końcu do wniosku, że taka pętla ma dosyć umiarkowany sens. Dlaczego? Otóż jeżeli już skończą się miejsca na modulary na podwyższeniu, a skończą się niedługo, tutaj mam taką poglądową podstawkę, na której miał stać właśnie klub jazzowy. Powiedzmy, że postawimy go tutaj, obok ulica Sezamkowa czeka na przebudowanie na modulara. Prawdopodobnie wyjdzie z tego duży baseplate. Może się zmieścimy na małym, zobaczymy. Tak czy inaczej jeszcze tutaj jakiś tunel na pociągi i górna półeczka się kończy. Natomiast tutaj na dole, jakby się nie obrócić, to ciężko będzie zmieścić modulary. Sprawdziłem to organoleptycznie. Tutaj wraz z moją załogą do prac konstrukcyjnych i zadań specjalnych robiliśmy różne przymiarki i okazało się, że nawet jeżeli ten mur, który ma tutaj zasłaniać bebechy pociągów jeżdżących pod tunelem, nawet jeżeli ten mur byłby w miarę przytulony do tyłu, to wszelkie próby wsadzenia tutaj choćby rządka modularów skończą się tym, że albo nie będzie miejsca na ulicę, albo na chodnik, albo na cokolwiek innego, a tu już za chwilę ma być park. <clears throat> Więc doszedłem do dosyć budującego wniosku, że trzeba te pętle zrobić inaczej. Będzie to również kompromis, nie jakieś super rozwiązanie, ale kompromis, który może pozwoli zmieścić tutaj trochę więcej modularów. Otóż pomysł byłby taki, żeby Tutaj zaraz po wyjechaniu z tunelu i wykręceniu jako takiego łuku zacząć skręcać gwałtownie w tamtą stronę. Tutaj troszkę większy kawałek toru, na którym to będzie widać. O, otóż wykręcić coś w ten deseń. Będzie sporo zakrętów i sporo rzeźbienia, ale dzięki temu tory będą szły na tej wysokości, około mniej więcej, a powyżej tej wysokości zostanie nam trochę przestrzeni i będzie można układać modulary i budynki w rzędach tyłem do siebie, tworząc takie mini ulice, do których dojazd jakoś tutaj z przodu jeszcze rozporządzę. Dajcie mi kilka minut, poprzestawiam te tory i za chwilę zobaczymy, jak to wychodzi. Rzeczywiście zrobiło się troszkę ładniej. Czy jakoś dużo więcej miejsca? Trudno powiedzieć. Ten zakręt tutaj jest taki dosyć ostry i karkołomny. Ale tu, gdzie tory są przez chwilę proste, rzeczywiście można będzie pokusić się o układanie kolejnej ulicy. Jak ja dawno nie kupowałem stołów z Ikei, a tutaj pewnie trzeba będzie popracować nad wkomponowaniem jeszcze co najmniej jednego. Za to udało się zamknąć układ, jako tako przynajmniej na razie, na płaskich torach, bo część jest już w pełnym balaście, część dopiero czeka na swoją kolej i na swój czas przy oglądaniu na przykład jakiegoś serialu, żeby ten cały balast na spokojnie poprzyczepiać. Na pewno też tutaj z drugiej strony przydadzą się stoły z Ikei, także Rzeczywiście bardzo dawno już żadnego nie kupowałem. Zobaczmy, czy pociąg to wszystko przejedzie. W końcu po wielu miesiącach przymiarek, zmagań z materią, pociągi ruszyły. Co prawda troszkę się łamią na łukach, ale przynajmniej jeżdżą. Baterie też już chyba są nie pierwszej świeżości, bo tak dosyć nieśmiało, ale może to dobrze, bo przynajmniej nie wylecą z zakrętów. No to cóż, w końcu trzeba postawić klub jazzowy. Zobaczymy, jak poradzi sobie w nowej dzielnicy. O, uwaga, bo królik na torach. No myślę, że jest to jakiś pomysł i początek <clears throat> nowej serii zabudowań. Chociaż tymczasem, dopóki jeszcze tutaj nie jest to wszystko poukładane, pewnie postawię klub jazzowy tutaj na górze. Tutaj powiedzmy, że dźwig będzie sobie wykonywał pracę, żeby zbudować chodniki, podwaliny pod tę nową dzielnicę, a tutaj klub jazzowy. A klub jazzowy zaparkujemy tutaj na górze. No, budynki czekają też tutaj jeszcze na płyty bazowe i podniesienie. Na szczęście znalazłem zamówione duże płyty, których zapomniałem, więc będziemy mogli nadal podnosić.
I układać te budynki już na płytach MILS. Mam też nadzieję, że za niedługo zaproszę Was do obejrzenia, co tutaj się dzieje. Na razie jest jeszcze głównie bałagan, ale lada dzień będą góry i plaża. Tutaj też przymiarki do takiej brukowanej uliczki wąskiej na górze. Może jakieś pojedyncze auto pojedzie, a może będzie taka spokojna dzielnica bez samochodów. Właśnie, żeby można było sobie wypoczywać. To tyle w dzisiejszym króciutkim podsumowaniu nowości w mieście Lego. Klub jazzowy stoi, można przyjść posłuchać fajnej muzyki. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowym układzie torowym. Czy jeżdżące pociągi są wystarczającym argumentem, że taki układ się sprawdza? Czy może trzeba by tu jeszcze coś zmienić? Dziękuję za wszystkie łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.